Edycji debiutu pierwszej B I masz babo placek. Przejdźmy może od razu do... A, przedstawcie się wszyscy.
Okej, to teraz mnie słychać. Scenariusz, reżyseria i nieżywa barmanka Gabriela Krawczyk.
Ola Piętak, stroje.
Zuzia Mazur, stroje.
Weronika Koziołek, stroje.
Judyta Polok jako szefowa stowarzyszenia.
Zuzanna Grzemka jako członek stowarzyszenia.
Zuzanna Baran jako tancerka.
Angela Szklarczyk jako policjantka.
Maria Machaczka jako El- Elizabeth Moore.
Weronika Czyż jako tancerka i choreografka.
Maja Tywanek jako szef stowarzyszenia. Elizabeth.
Hanna Kolińska jako David Larston.
Łucja Opała, Stowarzyszenie.
Karolina Morawiec jako członkini stowarzyszenia. Justyna Czupińska jako członkini stowarzyszenia.
Martyna Strzałkowska jako gazeciarz i policjant.
Mm. Martyna Munlipiec jako pijaczka Marta.
Dominika Postawa jako tancerka i członek stowarzyszenia.
Martyna Gaweł jako członek stowarzyszenia.
Oliwia Spalony jako tancerka i choreografka.
Paulina Krzysteczko jako członek stowarzyszenia. Emilia Kiraga jako członek stowarzyszenia i miasto.
Weronika Makolądra jako tancerka.
A ty nie? Magda Gierek jako dziadek, reżyserka, scenarzystka i twórca muzyki. I Zosia Klimczak jako reżyserka.
Dobrze, no to od klas teatralnych zawsze oczekuje się troszkę więcej i czy uważacie, że podołaliście temu zadaniu?
Uważamy, że tak.
Okej. Pytanie numer dwa od nas. Jakie znaczenie miało to, że pióro było akurat pawiem? I czy to jest nawiązanie do czegoś?
To jest nawiązanie do tego, że pawie kojarzą nam się z dumą, z takimi osobami, zwierzętami, które uważają się za lepszych od innych i tak chcieliśmy właśnie przedstawić stowarzyszenie.
I czemu zdecydowaliście się na pokazanie akcji akurat w latach dwudziestych?
Po prostu bardzo spodobał nam się klimat tamtych lat.
Czekaj, bo ja nie mam mikrofonu, z czym ja mam teraz biegać? Coś scenicznego, a ja sobie wezmę ten.
Działa, okej, dobra, to teraz pytanie od publiczności, bo my już nie mamy więcej, nie? Nie mamy, okej. Ale las rąk w górze, goddammit. Nie, nie, Kinga była pierwsza, Patryk, bo ciebie i tak znowu, ciebie znowu będą wyciszać. Nie, nie. Nie, nie, bo cię wyciszą.
Kinga Orzechowska, trzecie B. Mam pytanie, bo stroje bardzo ładne ogólnie, ale y, jeśli mówiliście, że akcja dzieje się w latach dwudziestych, to dlaczego w ostatniej scenie weszły dwie dziewczyny w dresach? Dziękuję.
Myślę, że to było takie trochę uwspółcześnienie tego spektaklu i też takie po prostu nawiązanie, bo Weronika wyszła też w bluzie Batorego. Chcieliśmy to tak połączyć wszystko.
Chcieliśmy kontrast pokazać, tak samo jak tytuł naszego spektaklu kontrastuje z całą tematyką.
Okej, kto tutaj ma jeszcze jakieś pytanie?
Cenzura, no, cenzura.
Patryś, proszę bardzo.
Michał, wiesz co robić.
Patryk Zaczkowski, trzecia D, jakbyście nie wiedzieli.
Dokładnie.
Może zakaz.
Gorzej niż w telewizji polskiej, naprawdę. Powiedzcie mi, czy czuliście jakąś presję w związku z tym, że jesteście klasą teatralną? No i tak jak powiedzieliście, powiedział Iwo i Maciej, Maciek, Maciek na początku konferencji, że od klasy teatralnej wymaga się więcej, więc czy czuliście jakąś presję, że musicie pokazać się z jak najlepszej strony, taki trochę wyróżnić się na tle innych klas pierwszych?
Nie.
Już do ciebie biegnę, Janku, chwilka, już biegnę. Myślisz, że jak rzucę, to technicy się obrażą?
Janek Maciejewski, czwarta B, małe. Ja chciałem się spytać, dlaczego zdecydowaliście się na zakończenie spektaklu osadzeniem Elizabeth, aresztem? Bo w sumie <laughs> wyszło trochę tak, że próbujcie sobie detektywi, ale w sumie i tak mogą być bezkarni ci ze stowarzyszenia i inni mordercy, więc w sumie dlaczego się zdecydowaliście na takie zakończenie?
Jest to jakby pole do interpretacji, a chciałyśmy też pokazać, że w latach dwutysięcznych, matko, tak, dwudziestych, przepraszam, policja raczej bagatelizowała niektóre sprawy i chcieli, chciałyśmy to nakreślić.
Tak jak było wcześniej powiedziane, stowarzyszenie miało kontakty z policją. Zresztą ja, jako szef Elizabeth, też miałam jakby kontakty w policji i w, we władzy, więc nie osadziliby mnie tak czy siak.
Działa? O, super. Małgorzata Polok, druga B. Ja mam takie pytanie, bo na sam koniec wpadło zdanie, no i masz babo placek. W sensie nie do końca zrozumiałam, jakie to było. Super. <laughs> Jakie to miało takie, nie wiem, połączenie z całym spektaklem, bo poza tym, że to jest tytuł tego. Dziękuję.
Jest to tekst używany, przysłowie można powiedzieć, które opisuje sytuację Elizabeth.
Danusiu, ja cię widzę, ale tutaj, tutaj mam bliżej, okej? Bam.
Agata Piechaczyk, pierwsza F. Ja mam pytanie, skąd braliście inspirację, tworząc spektakl?
Po prostu interesuję się tajnymi stowarzyszeniami. Jest to bardzo ciekawy temat i myślałam, że uważam, że ten wplecenie tego wątku do spektaklu było bardzo ciekawe.
Ja podążyłam za pomysłem Zosi, pisząc scenariusz i konsultowałyśmy się czasami, ale jakoś tak samo popłynęło.
No, a mój pomysł z barem i ogólnie klimatem lat, myślę, że po prostu tak przypłynął do mnie, jak usiadłam do tego, by coś napisać i wyszło to naturalnie. Uznałam, że to będzie ciekawe, żeby to pokazać na scenie. Tyle.
Ja mam tak nawiązując jeszcze. Czy ja teraz mogę?
Możecie trochę ściszyć te mikrofony? Dziękuję.
O, teraz można. Jakie jest wasze ulubione tajne stowarzyszenie w takim razie?
Cień i Kość, które działa przy y, Uniwersytecie Yale.
A jak o nim wiecie, to jesteście członkami, czy nie jest aż tak tajne?
Pozostawię to bez, bez odpowiedzi.
Wyciszyłeś. Danusia Ungier, czwarta B. Ja mam pytanie specjalne do szefa Elizabeth. Maju, co byś zrobiła, jakby chomik przymarzł ci do nartorolek?
Okej, więc jakby nakreślmy w ogóle backstory pytania. Poprosiłam Danusię, żeby wymyśliła najbardziej odjechane pytanie do mnie, jakie wpadnie jej do głowy i to jest właśnie chyba to pytanie. Nie mam pojęcia, szczerze. W sensie prawdopodobnie bym spanikowała i, i nie wiem, poszłabym do mojej mamy, która pewnie by mi pomogła.
Ja mam pytanie do Danusi, czy chomik jest nawiązaniem do debiutu klasy prawniczej?
A co z, a co z rolkami?
Doszliśmy do punktu wyjścia, także ktoś jeszcze... Dobra, to Jeremi, ale musisz pokrzyczeć, bo to tak.
Czy ja ukradłem komuś kapelusz, czy nie?
Tak, to mój.
A mogę go wziąć?
Tak na odejście do szkoły w sumie, w prezencie.
Dzięki.
Okej, jeszcze jakieś... Janek już... O, Wójcik.
Michalina Wójcik, czwarta B. Czy muzyka i tekst jest w pełni skomponowany przez Was, czy inspirowaliście się czymś?
W pełni skomponowany przeze mnie.
Stoją dwa niedziałające mikrofony, więc musimy się obejrzeć. Janek jeszcze jedno pytanie.
Ja jeszcze też chciałem zgłębić kwestię muzyki, ale w warstwie tekstowej, bo wiem, że nie jest łatwe pisanie grupowo tekstów i się właśnie zastanawiałem, czy odpowiadała tylko jedna osoba, czy raczej była to burza mózgów i albo różne piosenki, różne osoby.
Odpowiadała jedna osoba.
Emilia Kowalska, trzecia B małe.
To jeszcze nawiązując do muzyki, e, jak długo pracowałaś nad e, linią melodyczną i ogólnie nad tekstami w całości?
Szczerze, to było bardzo rozrzucone w czasie. Pierwsza piosenka, pierwszy motyw właściwie muzyczny powstał w ogóle przed rozpoczęciem pracy nad, debiu- nad debiutem, a reszta wychodziła w trakcie. Ostatnią piosenkę napisałam... Kiedy to było? No, coś takiego. To było później. No, po feriach w każdym razie. A to korzystając z tego, że nikt nie ma już więcej pytań, to my mamy mały prezent dla organizatorów i dla techników za to, że tak dzielnie znosili nas i nasze próby i nasze różne humorki, szczególnie kilku osób. Więc chciałybyśmy, chciałybyśmy podziękować wam i wielkie brawa dla techników i dla organizatorów.
To jest właśnie ten placek.
I oczywiście chciałybyśmy podziękować naszej wychowawczyni, pani Kopczyńskiej, która z nami siedziała na próbach i nas wspierała. Wszystkim nauczycielom, rzemieślnikom i pani Joli, która dawała nam klucze. Nawet jeśli nie chciała chyba miesiąca.
Nie, nie ma już więcej pytania, pan Lempa każe kończyć, także przepraszamy.